Dzień dobry, witam Was serdecznie. Z tej strony Przemek ze szkoły Green Hornet School. Przedstawię Wam dzisiaj przyimki miejsca, kierunku, odległości, czyli preposition of place, direction and distance. Jakie mamy, jakie wyróżniamy, kiedy, gdzie je stosujemy. In to znaczy w albo wewnątrz. Przykładowo in a room, w pomieszczeniu, in a building, w budynku, in a garden, w ogrodzie, in the world, w świecie. Into natomiast oznacza w albo do, w jakimś kierunku, prawda? Przykładowe zdanie. Peter went into the kitchen, czyli Piotrek wszedł do kuchni. Mamy w kierunku czegoś. To też oznacza zmianę stanu. Inside jest bardzo podobne do in, aczkolwiek tutaj mówimy bardziej o zamknięciu w jakiejś fizycznej przestrzeni. Czyli przykładowo Mace holds her cards inside of the wooden box, czyli Mace trzyma swoje karty wewnątrz drewnianego pudełko. Mamy tutaj pewną fizyczność. On oznacza na. Przykładowo, there is an apple on the table, czyli na stole znajduje się jabłko na stole. At oznacza na, w, przy, najczęściej tłumaczymy jako przy. Przykładowo, I am at the table, ja jestem przy stole. Above oznacza ponad, nad, powyżej. Przykładowe zdanie. The lamp is above the table, czyli lampa jest ponad stołem. Nie ma tutaj kontaktu fizycznego. Natomiast jeżeli użyjecie over, wówczas to samo oznacza ponad, nad, powyżej, aczkolwiek jest kontakt tutaj fizyczny. Przykładowe zdanie. Put the towel over me, czyli połóż ręcznik na mnie. Dotykamy tutaj się z ręcznikiem, pewien kontakt fizyczny, aczkolwiek też może być użyte w sposób abstrakcyjny. Przykładowo, a manager over them, czyli kierownik ponad nimi. Below z kolei oznacza pod, poniżej. Znowu nie ma tutaj kontaktu fizycznego. Przykładowo, the bee was flying below the table, czyli pszczółka latała pod stołem, prawda? Pod, nie dotykała się z tym stołem. Natomiast jeżeli użyjecie under, wówczas mamy to samo, pod, poniżej z kontaktem fizycznym. Przykładowo, I was lying under the blanket, czyli ja leżałem pod kocem, ale też może być tutaj użyte w sposób abstrakcyjny. Przykładowo under eighteen, czyli poniżej osiemnastu lat. In front of oznacza przed, z przodu i mm, generalnie tutaj nie mamy twarzą w twarz. Przykładowe zdanie. She was sitting in front of me in the cinema, czyli ona siedziała przede mną w kinie. Wiadomo, jak siedzimy w kinie. Ja siedzę, także widzę tyły głów ludzi, prawda? Nie twarzą w twarz.
Opposite znaczy naprzeciwko, z reguły twarzą w twarz. Zwróćcie uwagę, proszę, na takie zdanie. She was sitting opposite me at the restaurant, czyli ona siedziała naprzeciwko mnie w restauracji. Mamy stolik, ja siedzę tu, ona siedzi tam, siedzimy twarzą w twarz. Behind oznacza z tyłu. Przykładowo, the swimming pool is behind the house, czyli basen jest z tyłu domu. Beyond oznacza z tyłu, poza. Jest bardzo podobne do behind, aczkolwiek mówimy o dalszej odległości i może mieć też zastosowanie abstrakcyjne. Przykładowo, it is beyond your imagination, czyli to jest poza twoją wyobraźnią. Next to, beside, by. Obok. One oznaczają i tak naprawdę nie ma różnicy między nimi, aczkolwiek next to i by jest mniej formalne niż beside. Przykładowo, may I sit next to you? Czy mogę usiąść obok ciebie? Between oznacza pomiędzy i oddziela z reguły dwa obiekty. Przykładowo, between two worlds, pomiędzy dwoma światami. Outside, out oznacza na zewnątrz. One są bardzo podobne do siebie, aczkolwiek out ma zastosowanie bardziej generalne. Outside, gdy mówimy o pewnej fizyczności na zewnątrz pewnego pomieszczenia na przykład. What is outside the walls of Wawel, czyli co jest na zewnątrz murów Wawel, albo I am going out tonight, czyli ja idę na zewnątrz dziś wieczorem. Near oznacza w pobliżu i możemy tutaj mówić o umiejscowieniu albo w, w takim znaczeniu metaforycznym, aczkolwiek znaczy to troszeczkę dalej niż next to, beside, by. Przykładowe zdanie. I was near someone with COVID, czyli ja byłem w pobliżu kogoś z kowidem. Across z kolei oznacza przez, w poprzek, na przeciwną stronę. No i mówimy tutaj o poruszaniu się obiektu po powierzchni płaskiej. Przykładowo, she rode across the road, czyli ona przejechała na drugą stronę ulicy, przez ulicę, ulica jako powierzchnia płaska. Against oznacza przeciwko, ale też naprzeciwko. Przykładowo mówimy tutaj o umiejscowieniu czegoś naprzeciwko czegoś, ale można też być przeciwko czemuś jako idei, prawda? Przykładowo, the president of the U S A was against slavery, czyli prezydent Stanów Zjednoczonych był przeciwko niewolnictwu. Among, amongst, yy, pośród. No i mm, nie ma tak naprawdę różnicy między tymi dwoma słówkami, aczkolwiek amongst częściej usłyszycie w Wielkiej Brytanii, natomiast among usłyszycie powszechnie. Przykładowo, she divided the cake among her kids, czyli ona podzieliła ciasto pomiędzy, czy też pośród jej dzieci. Around, round, znowu. Mm, dwa słówka znaczą tak naprawdę to samo, aczkolwiek around usłyszycie powszechnie, a round raczej usłyszycie tylko w Wielkiej Brytanii. No i one oznaczają dookoła, wyznaczają ruch albo umiejscowienie. Przykładowo, cyclists have been riding around city center since morning, czyli rowerzyści jeżdżą dookoła centrum miasta od rana. Fajny jest temat i bardzo dobrze, abyście sobie go poćwiczyli, dlatego specjalnie dla Was przygotowaliśmy ćwiczenia. Znajdziecie je w naszym kursie. Skorzystajcie z promocji, zainwestujcie w siebie i nauczcie się tego.
Toward, towards oznacza w kierunku, wyznacza ruch. Dwa słówka tak naprawdę znaczą to samo, nie ma różnicy, aczkolwiek toward bardziej usłyszymy w Ameryce Północnej, czyli w Stanach, w Kanadzie, natomiast towards w Wielkiej Brytanii, w Australii. Przykładowe zdanie. Start flying towards the sun, czyli zacznij lecieć w stronę słońca. Mamy kierunek, mamy ruch. Through oznacza przez, jest bardzo podobne do across, aczkolwiek różnica jest taka, że across bardziej wyznacza nam tutaj ruch po powierzchni płaskiej, natomiast through oznacza nam przestrzeń. Tam byśmy powiedzieli jest dwa D, tutaj jest trzy D. Zwróćcie uwagę na takie zdanie. Mike went through the forest, czyli Mike przeszedł przez las. Jak idziemy przez las, to otaczają nas gałęzie, drzewa, prawda? Mamy taką rzeczywistość przestrzenną. A tam, jak mówiliśmy, że ona przekroczyła drogę jako powierzchnię płaską. Up oznacza ruch w górę, ale też wzdłuż rzeki, drogi i temu podobnych. Przykładowo, Jaś was climbing up the mountain, czyli Jaś się wspinał na górę. Down z kolei oznacza ruch w dół, ale też wzdłuż rzeki, drogi. Przykładowe zdanie. We were walking down the streets when we saw a police car, czyli my szliśmy wzdłuż drogi, kiedy zobaczyliśmy samochód policyjny. Dziękuję Wam ślicznie, że byliście dzisiaj ze mną. Mam nadzieję, że troszeczkę się nauczyliście. Widzimy się na następnych zajęciach. Trzymajcie się w zdrówku. Cześć.